W dzisiejszym odcinku top dziesięć niczego. Top dziesięć ziemniaków. dziesięć. Gotowane ziemniaki. dziewięć. Pióre. osiem. Frytki. siedem. Chipsy. sześć. Stempel z ziemniaka. pięć. Ziemniaki w mundurkach. cztery. Sałatka ziemniaczana. trzy. Talarki. dwa. Placki ziemniaczane. jeden.
Święto ziemniaka, święto ziemniaka.
Polak godny jest ziemniaka.
Ziemniak godny jest Polaka. Święto ziemniaka, święto ziemniaka.
Gratulacje, dotrwałeś do końca tego genialnego i bardzo kształcącego filmiku. Jeżeli spodobał Ci się filmik, to zachęcam do zasubowania mojego kanału i udostępnienia tego filmiku. Jeżeli podczas oglądania pomyślałeś sobie, kurde, jak ten gość mógł nie dać do tej listy, to śmiało napisz w komentarzu, co ominąłem w tym filmie, albo jaką listę top dziesięć chciałbyś zobaczyć w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło, słuchajcie się rodziców i z fartem. Siema!